Ojcze, tyle razy już w ciągu życia przygotowywaliśmy wszystko, to co było niezbędne. Ale gdzieś wydaje się, że czekając na Pana Jezusa, czekamy dalej. Kiedy wybieramy się w podróż, trzeba dobrze się przygotować. Na trudną drogę potrzebne jest wyprostować nasze życiowe drogi na przyjście, a więc przygotować to nasze życie na przyjście Odkupiciela. W czasie Adwentu towarzyszą nam prorocy, tacy jak Izajasz, Jeremiasz czy święty Jan Chrzciciel. Kim jest prorok? Warto przypomnieć, że prorok to jest taki człowiek, który nie mówi w swoim imieniu. Prawdziwy prorok to jest ten, który mówi w imieniu Pana Boga. Fałszywi prorocy, których nigdy nie brakowało, nie brakuje i pewnie nie będzie brakować, to są ci, którzy mówią w imieniu też nie swoim, innych. Tylko zawsze za tym kryje się jakiś interes. Natomiast prawdziwi prorocy mówią w imieniu Boga, są głosem Boga. Dlatego w czasie Adwentu usłyszymy czytania z księgi proroka Izajasza, Jeremiasza. A także dowiemy się o tym, że Jan Chrzciciel wcale nie był takim nieśmiałym człowiekiem, wręcz darł się w niebogłosy, wzywając właśnie do nawrócenia. No bo przecież tak prorocy w Starym Testamencie, jak i święty Jan Chrzciciel ogłaszali najważniejsze wydarzenie w dziejach ludzkości, a więc przyjście Odkupiciela. Warto wsłuchać się, warto usłyszeć i warto posłuchać właśnie proroków, bo to jest głos Boga skierowany do nas. Wyprostować drogi dla Pana, wyprostować nasze życiowe drogi na przyjście, a więc przygotować to nasze życie na przyjście Odkupiciela. W prosty sposób można powiedzieć, przestać kombinować jak koń pod górkę, a więc nie nazywać zła dobrem, nie mówić, że jeśli popełnimy gdzieś grzech, że a to nic się nie stało. Nie, właśnie stanąć w prawdzie i powiedzieć: Panie Boże, potrzebuję Cię. Potrzebuję Twojego odkupienia.
Po to właśnie, żebyś wyzwolił mnie z tych grzechów, które popełniłem, czy popełniłam, z tych nierówności, z tych moich kombinacji, z tej nieprawdy, w którą czasami popadamy. To jest właśnie to równanie tej drogi. Bo wyzwolić z tego człowiek sam się nie wyzwoli, ale musi stanąć w prawdzie. I to jest właśnie to wyrównywanie drogi na przyjście Odkupiciela. Bo tym, który wyzwoli nas z tego wszystkiego, co wiemy, że zniewala człowieka, to jest Odkupiciel. Człowiek sam z siebie wyzwolić nie jest w stanie. Nie jest w stanie siebie samego odkupić, wykupić z mocy czy z dominacji właśnie zła, śmierci i grzechu. Ale jest w stanie, powinien i nie ma innego wyjścia stanąć w prawdzie i powiedzieć: Boże, Ty, który przychodzisz, aby wykupić mnie spod władzy zła, tak, to i to uczyniłem źle. Tu jest kłamstwo, tu jest zło, tu jest głupota. Z tego mnie wyzwól. Jeśli tak nie wyprostujemy naszych dróg, to choć Odkupiciel przychodzi, ale nie będzie mógł do nas dotrzeć. Dlatego nie bójmy się wyprostować dróg, bo Odkupiciel już przychodzi. Jest przychodzący. Wielu z nas zadba o te wszystkie elementy potrzebne do tego, aby przeżyć jak najpiękniej ten szczególny czas Bożego Narodzenia. Ale też wielu pyta: Ojcze, tyle razy już w ciągu życia przygotowywaliśmy wszystko, to co było niezbędne. Ale gdzieś wydaje się, że czekając na Pana Jezusa, czekamy dalej. Bo z Bogiem jest tak, że Pan Bóg rodzi się w sercu człowieka wtedy, kiedy to Pan Bóg zobaczy, że serce człowieka jest przygotowane. Ale trzeba się przygotowywać. A kiedy, jak, w jakiej sytuacji, w jakich okolicznościach i w jaki sposób ten Chrystus narodzi się w naszym sercu, sprawiając, że to człowiek rodzi się na nowo, to już zostawmy Panu Bogu. Pan Bóg wie kiedy, Pan Bóg wie jak. Pan Bóg wie, kiedy człowiek potrzebuje tak naprawdę. Dlatego dla nas jest czas przygotowania i zaufać Panu Bogu, bo Bóg zawsze wie, co robi, kiedy i jak.
Każdy musi dopasować buty do rozmiaru swojej nogi. Dopiero wtedy będzie można powiedzieć, że jesteśmy przygotowani, aby wyruszać w drogę. Tym razem drogę bardzo szczególną, ponieważ jest to droga adwentowa. Wychodzimy na spotkanie kogoś wyjątkowego.